Kolorystyczna transformacja polskich uczelni. Część druga. Dominacja różowych kameleonów. Z transformacją P R L-u w trzecią R P, czy raczej w P R L bis, symbolicznie kojarzy się wyprowadzenie sztandaru P Z P R, czerwonej nomenklatury. Jednak nie doszło do zerwania ciągłości prawnej z P R L-em, ale i ciągłość personalna nie jest naruszona. Przed transformacją wyeliminowano tych, którzy by taką ciągłość mogli naruszać i zakłócać pokojowe przejście od czerwonej dyktatury do dominacji różowych kameleonów. Bo czerwoni, dokonując kamuflażu na przejściu do trzeciej R P, przybrali barwy różowe, aby nie raziły zdezorientowanego społeczeństwa. P Z P R formalnie zniknęła z przestrzeni publicznej, ale jej byli członkowie, wtapiając się w otoczenie jak kameleony, nadal zajmowali wysokie stanowiska decyzyjne. I tak jest do dziś. Nomenklatura akademicka doskonale zabezpieczyła sobie siedliska w domenie akademickiej poprzez zakładanie rozlicznych uczelni niepublicznych i rozwój wieloetatowości. Rzekomy sukces edukacyjny u zarania trzeciej R P stanowił w rzeczywistości zapaść edukacyjną, katastrofalne obniżenie poziomu intelektualnego i moralnego, tak nauczanych, jak i nauczających. Utrzymano tytularne filary systemu, które służyły do podtrzymywania ustroju socjalistycznego i selekcję negatywną. Zarządzający nie mogli ryzykować rekrutowaniem kadr niezależnych o wysokich parametrach moralnych i intelektualnych, skoro system był nastawiony na ilość, a nie jakość i w istocie był amoralny. Nie starano się zlikwidować luki pokoleniowej poprzez unieważnienie wyników politycznych weryfikacji kadr końca P R L-u. Powroty były, ale i było wykluczenie, i to dożywotnie, nonkonformistów, tych, którzy stanowiliby zagrożenie dla różowych kameleonów i wykazywali skłonności do myślenia krytycznego. Zabezpieczono się prawnie przed powrotami akademików z zagranicy, bo ci na ogół nie mieli obowiązującej nadal u nas habilitacji, choć intelektem i osiągnięciami bili na głowę krajowych habilitowanych.
Luka się nie zmniejszała, lecz wręcz zwiększała wraz ze wzrostem emigracji i przechodzenia młodych do sektorów pozaakademickich, bo na normalność w domenie akademickiej trudno było liczyć. Utrzymał się typowy dla okresu czerwonego brak poszanowania własności intelektualnej, a dzięki postępowi technik komputerowych nawet się rozwinął. Plaga plagiatów objęła zarówno studentów, jak i utytułowanych, do profesorów, rektorów włącznie. Prowadzący dziesiątki i więcej prac dyplomowych profesorowie, jednocześnie pracujący, w cudzysłowie, w wielu uczelniach, nawet nie czytali, bo kiedy, bo po co? Prac, które umożliwiały zdobywanie dyplomów uczelni z nazwy wyższej. Rozwinęła się, i to na skalę niemal przemysłową, produkcja lipnych prac dyplomowych, także doktorskich, pisanych na zamówienie, w którym to procederze brały udział i kadry akademickie. Można mówić o rozwoju udyplomowienia społeczeństwa metodą prokuratora Juliana Harasina, mordercy sądowego z czasów stalinowskich, robiącego następnie karierę akademicką na Uniwersytecie Jagiellońskim, wprowadzającego innowacyjnie w okresie czerwonym produkcję lipnych dyplomów. Z tym, że Harasim produkował je niejako metodą chałupniczą, bez porównania mniej niż to ma miejsce w trzeciej R P. Etaty akademickie obsadzano na podstawie konkursu, ale głównie ustawianych na swoich. Kryteria ideologiczne z okresu czerwonego zastąpiono kryteriami genetyczno-towarzyskimi, które przeważały nad naukowymi i skutkowały utrzymaniem negatywnej selekcji kadr. W okresie różowym wybierano przyszłość, odcinając się od przeszłości, zapominając, że nie da się budować przyszłości bez rozliczenia się z przeszłością. Stąd cała degrengolada okresu czerwonego przeszła w zasadzie bezstratnie do okresu różowego i następnie tęczowego, bo w tym kierunku następowała transformacja. Jak u kameleonów, z których gatunek pantera, Furcifer pardalis, mógłby być symboliczny dla opisania procesu kolorystycznej transformacji polskich uczelni.